Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax i słuchajcie, mamy nową dramę. Mamy dramę kolejną, którą nam zafundował Blizzard. Nie wiem, czy wiecie, jest news, który możecie sobie przeczytać na stronie mmorpg.org.pl. Linka do tego newsa dam Wam w opisie. Miałem tego nie robić ogólnie, nie wyjawiać z jakiej to strony news, z jakiego to autora news, żadnych linków miałem nie dawać. Poprzednio tak nie zrobiłem, kiedy mówiliśmy o takim kontrowersyjnym newsie, z tej samej zresztą strony, tego samego zresztą autora, ale tym razem sobie na to pozwolę. A dlaczego, to dowiecie się za chwilę. Słuchajcie, drama brzmi tak, uwaga. Blizzard usuwa nekromantę z PTR. Powód? Blizzard nigdy się do tego nie przyzna, ale głównym powodem usunięcia klasy nekromanty z testowych serwerów jest krytyka graczy. Streamerzy, videomakerzy, nawet zwykli testerzy mają sporo zastrzeżeń do nowej klasy Diablo 3. Nuda, Witch Doctor ze szkieletami, nic ciekawego, spodziewałem się czegoś więcej, wszystko w nawiasach. Nie jest to jednak jedyny problem. Nekromanta cierpi również z powodu dużej ilości bugów. Wystarczy poczytać oficjalne forum gry, aby przekonać się, że postać wymaga natychmiastowej naprawy. Właśnie dlatego Nekro znika dzisiaj z PTR. Podobno tymczasowo. Blizzard potrzebuje czasu, aby dopieścić swoje dziecko, które już wkrótce będzie zarabiać na niego naprawdę duże pieniądze. No i później mamy bardzo malutki fragmencik z forum PTR. Reszta nowości z patcha 2.6.0, bla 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 bla, pozostaje w niezmienionym kształcie. I tu koniec, i uwaga, na koniec całego newsa, param, mój film. Słuchajcie, autor tego newsa jest albo moim widzem, albo po prostu mam tak zajebisty zasięg, że wpisując z diablo nekromanta.pl to wyskakuje mój filmik jako pierwszy, w co wątpię, chociaż ten ma dosyć dużo wyświetleń. Ale wydaje mi się, że na przykład Irona film byłby wyżej, albo Rivida byłby wyżej w wyszukiwarce, tak więc nie wiem. No to są dwie opcje, tak? Autor ten znany jest, moi drodzy, jeżeli już on moje treści publikuje w swoich newsach, to ja jego treści nie będę się bał publikować w moich filmach, tak? Tak więc jeżeli już do takich grzeczności przeszliśmy bez żadnych form powiadamiania się nawzajem, no to nie ma problemu. Słuchajcie, autor ten jest naprawdę mega, mega, mega mocnym hejterem Diablo 3. Większość jego newsów, które czytałem, które było mi dane czytać, to są newsy, które są pisane w stylu 16-letniego właśnie takiego małego hejtera, który ma klapki na oczach, jeżeli chodzi o wojnę hack and slashy. Gościu po prostu uwielbia PoE, czy tam inne gierki, a Diablo to jest taki jego wrzód na dupie, którego strasznie boli za każdym razem, kiedy siada i nie potrafi, dosłownie, kiedy coś się w Diablo wydarzy, coś niekoniecznie pochlebnego, tak? Czy tam, nie wiem, jakiś bóg się pojawi, czy coś. Tu na MMORPG jest zawsze news z wysmarowanym tym z góry na dół. Oczywiście są rzeczy, z którymi się zgadzam, jak najbardziej. Są rzeczy, które mnie się w Diablo nie podobają. Znacie zresztą moje podejście do tej gry, znacie moje podejście do Blizzarda. Jak coś nie gra, Robercik kurwuje, Robercik robi rage filmy i w ogóle. Ale do większości rzeczy trzeba podchodzić z głową. Trzeba podchodzić w taki sposób, że to jest tylko zabawa i nie można się za bardzo, wiecie, dopisywać do obozu fanów PoE i mieć za durnych ciuli ludzi, którzy są w obozie Diablo, albo na odwrót. Trzeba, tym bardziej jeżeli ma się wpływ i zasięg, jeżeli chodzi o odbiorców swoich, to trzeba, powiedzmy, zachować jakiś dystans do tego, tak? Ja sam osobiście grając w Diablo i nie kosztując nawet PoE, nigdy nie próbowałem się, nie starałem się nie wypowiadać na temat PoE. To, co wiedziałem, to tam powiedziałem na przykład. Wiedziałem, że transmogryfikację to tam trzeba zapłacić pieniądze i tak dalej, i tak dalej, ale nigdy nie powiedziałem, że to jest gra słaba, chujowa i nie robiłem na przykład filmów, dlaczego to i to jest złe w tej grze, albo coś w tym stylu. Później z PoE się zapoznałem, oczywiście jak najbardziej świetna gierka i na pewno będę do niej wracał. Póki co nie mam czasu, zresztą już o tym mówiłem. Ale wydaje mi się, że jeżeli ktoś ma tak duży zasięg jak strona na przykład MMORPG, która jest dosyć dużym medium, jeżeli chodzi o media gamingowe, nie powinna sobie pozwolić raczej na autora, którego newsy wyglądają w taki sposób. Już nie chodzi nawet o samo to, że te newsy są tak bardzo jednostronne i tak bardzo próbują napiętnować graczy Diablo, że to oni są tymi w błędzie, że oni grają w ogóle w tą grę, że tracą czas, marnują w ogóle, kiedy w PoE tyle się dzieje. No to nie jest profesjonalne, tak? Słuchajcie, Ja mogę sobie pozwolić na nieprofesjonalne rzeczy. Ja jestem randomowym ciulem z internetu. Naprawdę. Ja mogę sobie pierdolić po mojemu i robić, co mi się żywnie podoba na tym moim kanale. A wy możecie mi dawać łapki w dół albo w górę. Super. To jest moje... To jest Xazax, to jest moje imię. To jestem ja w mojej osobie. Ja nie reprezentuję sobą nikogo, żadnej dużej firmy, żadnej dużej redakcji. Ale tutaj ten pan reprezentuje sobą MMORPG stronę, tak? Moi drodzy, i ten pan to jest na przykład pan, który był autorem newsa, o którym już właśnie kiedyś mówiliśmy. Mówiliśmy o... Co to było? Aha, w newsie pisało, że Blizzard wprowadził patch, w którym były dwa transmogi i wszyscy za tym ganiali i tego nie znaleźli, bo Blizzard się pomylił i tych dwóch transmogów w grze nie było. Jakaś tam liczba, był błąd jakichś tam liczb i nie dało się ich po prostu wydropić. Kiedy prawda była taka, że Blizzard wrzucił do tej gry ponad, no około setki, teraz już nie pamiętam dokładnie, ale było o tym film specjalny. Nie? W tym patchu Blizzard wrzucił około setki przedmiotów kosmetycznych, w tym właśnie różne tam transmogi, skrzydła. To był ten taki patch z transmogami, nie wiem, czy pamiętacie, ale w tym newsie właśnie pisało na końcu, w ogóle treść była nieprawidłowa, bo pisało, że Blizzard dodał tylko te kilka rzeczy i ich się nie dało znaleźć, czyli tak jakby wrzucił patch, w którym się nie dało grać, a na końcu na dole pisało ha ha ha, ci wielcy zapaleńcy Diablo szukali czegoś bla bla bla, jak dobrze, że gram w PoE. No halo, czy to jest profesjonalizm? Nie, to jest shit, to jest shit. Tam nie wspomniałem, jaki to autor, jaka to strona. Powiedziałem po prostu, żeby po prostu uważać i weryfikować po swojemu niektóre rzeczy. Ale tutaj już, no sorry, w newsie jest mój film, jak widzicie, to nie jest żaden fotomontaż, jak widzicie. To jest mój film w newsie, więc no okej. Ktoś moje filmy do newsa wkleja, więc ja wklejam kogoś newsy do moich filmów. Aha. Moi drodzy, nie wiem, jak ja się obudziłem rano, chciałem włączyć Nekromantę, zobaczyłem, że jest niedostępny, to dla mnie była normalna sprawa jakaś tam, halo, jest beta, no dobra, wyłączyli. Bety składają się bardzo często z wielu faz. Beta, ci deweloperzy nas o tym informują. Na przykład, nam nie wiem, Battlefront bodajże składał się z dwóch faz, nie pamiętam dokładnie, ale Battlefield miał jakieś tam fazę, chyba dwie. Na pewno miał fazę, The Division miał jakieś tam fazy, z tych, których brałem udział ostatnimi czasy, bo na pewno było ich wiele. Overwatch, chociażby no, najbliżej, no w Blizzardzie jeszcze Overwatch miał dwie fazy.
For Honor miał dwie fazy. Bety tak wyglądają. Jest jakaś faza, rzućmy to graczom, oni pograją, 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 okej, weźmy to, zobaczymy, co oni tam nabroili, co oni tam wykminili, pooglądajmy, posłuchajmy, naprawmy, rzućmy im znowu to i teraz niech zobaczą, jak to teraz wygląda, czy inaczej. Samo zabieranie tej bety ma też jakiś swój cel. Ja kiedyś o tym oglądałem taki materiał, no bo dużo jest argumentów takich, że no okej, no ale po co to wyłączają? Czy nie mogą zupdate'owanej wersji wrzucić albo coś w tym stylu? To ma jakieś tam swoje rzeczy, cele, żeby ludzie po prostu tam ochłonęli od tego kontentu, czy na przykład tu w przypadku Nekromanty, okej, my bierzemy Nekromantę, bo skupiacie się tylko na nim, zamiast sprawdzić sobie to, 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 to i tamto. Może sprawdźcie zmiany w balansie, bo też jakieś były. Może sprawdźcie challenge rifty, jak się tam, bo nikt tego nie gra, bo wszyscy siedzą na tym Nekromancie, tak? No i jak zobaczyłem, że nie ma nekromanty, stwierdziłem, no okej, nie ma nekromanty, no to jest beta, nie ma co z tego robić żadnych newsów. Tym bardziej, że na forum Blizzarda to pisze jak byk. During the course of the Necromancer beta test, there may be times that the Necromancer class is unavailable, <laughs> wiecie co, unavailable for play. No i tam tutaj wytłumaczenie dlaczego, bla bla bla, że muszą zmieniać, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. I że w tym czasie, kiedy nie będzie nekromanty, to właśnie zalecają testowanie nowych stref i tak dalej, i tak dalej. No a tutaj co pisze? Blizzard usuwa nekromantę z PTR. Powód? Blizzard nigdy się do tego nie przyzna, ale głównym powodem usunięcia klasy nekromanty z testowych serwerów jest krytyka graczy. Tekst 10 na 10, naprawdę. Blizzard usuwa coś, bo się boi krytyki graczy. O kurwa, to chyba te całe Diablo 3 by musieli usunąć, tak naprawdę, szczerze, jakby mieli przez krytykę graczy coś usuwać czy wycofywać. Jakby oni bali się i słuchali tak bardzo krytyki graczy, żeby wycofywali swoje produkty, no to kurwa mać. Halo, to byśmy nie mieli całego Diablo 3, albo był wycofany tydzień po premierze i wrzucony za rok dopiero. Tak czy nie? Bardzo fajny komentarz tam później jest na dole jeden, który normalnie piałem z niego. Streamerzy, videomakerzy, nawet zwykli testerzy mają sporo zastrzeżeń nowej klasy Diablo 3. Nudna, Witch Doctor ze szkieletami, nic ciekawego, spodziewałem się czegoś więcej. Tak szczerze mówiąc, siedzę w tym community trochę, oglądam większość właśnie videomakerów, streamerów i zwykłych ludzi, ze zwykłymi ludźmi, którzy grają, też mam kontakt. I słuchajcie, Nie słyszałem jeszcze jakichś takich właśnie opinii. Nie słyszałem, dosłownie nie słyszałem, żeby ktokolwiek, kto grał w betę, może jest jakiś faktycznie streamer, bo nie wszystkich oglądam, nie, od razu mówię, nie wszystkich, który coś takiego stwierdził, ale Riker jara się, Legion jara się, Iron jara się, przynajmniej u nas w Polsce. Rivit może niekoniecznie, chociaż przyznam szczerze, że nie oglądałem jego filmów jakoś tam. On chyba z Nekromanty dwa filmy wrzucił. Jeden z buildem, jeden z pierwszymi wrażeniami. I z tego, co kojarzę, no to skille mu się podobały, jak najbardziej działały fajnie. On ma zastrzeżenia do samej gry, nie do samego Nekromanty. Tak więc nie wiem, ja mogę wam powiedzieć tak. Ja potrafię wam, przynajmniej z mojej perspektywy, przekazać, co mi się nie podoba, co mi się podoba w grze. Wiele razy mówicie, że za dużo marudzę, a wiele razy mówicie, że za bardzo się jaram i tak dalej. Ale powiem wam tak. Nie oszukując was, nie kłamiąc, Blizzard mi nic nie płaci, nic w tym stylu. Nekromantą gra się super. Widzieliście na moich streamach, widzieliście na moich filmach. Niektórym się to może podobać mniej, niektórym bardziej. To nie jest na pewno Nekromanta z Diablo 2, ale na pewno to nie jest... Kto to wymyślił? Witch Doctor ze szkieletami? To tak Demon Hunter by był magiem z kuszą i kołczanem zamiast różdżki, tak? Nuda to ogólnie gameplay. Każdą klasą, jeżeli już się napierdala wysokie rekordy, ale ja bym nudą tego nie nazwał, bo ja bez setów, bez itemów bawię się naprawdę super. Zresztą widzieliście. Czy nic ciekawego? Jak dla mnie spoko. Spodziewałem się czegoś więcej, to nie wiem, czego, chłopie, się mogłeś spodziewać. <laughs> Bo wszystkie skille i runy były naprawdę w porządku, naprawdę fajne. Tak więc, no, ja nic z tych rzeczy nie słyszałem, nic. Nic, a trochę w tym siedzę i trochę tego oglądam. I jeżeli Blizzard wziął sobie do serca faktycznie kilku streamerów teksty, że nudno jest i coś, i wycofał przez to Nekromantę z PST, no to właśnie. Nawet jeśli by tak było, a wiadomo, że tak nie jest, no to po to są chyba beta testy, żeby wycofać Nekromantę, zmienić coś i wrzucić, sprawdzić, jak się podoba teraz. Tym nawet kilku osobom bardzo ważnym. Czy to jest, moi drodzy, powód do pisania newsa albo do pisania takich pierdów? Nie jest to jednak jedyny problem. Nekromanta cierpi również z powodu dużej ilości bugów, co jest normalne.
No przecież chyba nie wrzucali na PST perfekcyjnie działającej postaci, czy nawet dobrze działającej postaci z kilkoma bugami. Nie, wiadome było, to było pewne, że będą niedorobione ikonki, że będą brakowały opisy w runach i to było napisane między innymi w beta, w tym takim mailu. No i właśnie na tym forum, które Wam przed chwilą pokazywałem. Wszystko tam jest zawarte, że to jest dopiero pierwsza beta, macie pierwszy kontakt z tym, jest Was wąska grupa, z tym, co my u siebie mamy i testujemy. I naprawdę nie zdziwcie się, że braknie jakiejś ikonki, że braknie opisu, że braknie tego, tamtego, że jakieś błędy, że coś będzie OP, bo jest OP między innymi jeden skill taki aż tak OP, że głowa mała i oni o tym wiedzą, zdają sobie tego sprawę, nawet to napisali na tym forum. I co w tym jest dziwnego? Nie wiem, no nie rozumiem. Po co w ogóle startują bety w takim razie? Żeby podjarać część community, a część nie? Nie rozumiem. Wystarczy poczytać oficjalne forum gry, aby przekonać się, że postać wymaga natychmiastowej naprawy. Jeżeli chodzi o beta testy nekromanty, to forum jest zamknięte. Na oficjalnym forum gry, no owszem, mogą się rozpisywać ludzie, którzy nie mają w ogóle styczności z nekromantą. To może napisać mój młodszy brat. Napisze, ten nekromanta, no, strasznie dużo błędów. Na oficjalnym forum gry. Do zamkniętego forum mają dostęp tylko ci, którzy mają dostęp do nekromanty, czyli wiedzą mniej więcej, mamy pewność, że rozmawiamy z ludźmi, którzy mają właśnie dostęp do nekromanty, mogą coś sprawdzić, albo to są ich faktyczne wrażenia. Podobno tymczasowo. I taki diabełek, który nie wie, co ma znaczyć. A więc, moi kochani, pamiętajcie, że po tym, jak przeczytacie newsa z jakiejkolwiek strony, to upewnijcie się, chociaż może to jest źle powiedziane, ale nigdy nie bierzcie sobie za bardzo do serca rzeczy, które nie są zweryfikowane, bo to czyta naprawdę dużo osób, takiego newsa. Naprawdę, bo mój filmik chyba z 600 wyświetleń nabił w ciągu doby. Podejrzewam, że między innymi też dzięki właśnie tym, że został tu zaimplementowany na tej stronie. I ludzie, jak poczytacie komentarze, to duża część się łapie na tym. Przeczyta to i tak myśli faktycznie, no bo nie ma dostępu do tego i jest wprowadzana w błąd. Tak samo jak z tymi transmogami. Przecież pod tym filmem z tymi transmogami tam była tona, dosłownie tona komentarzy, że jak można, jaki fail, taka firma jak Blizzard, jak można coś takiego zrobić i tak dalej, a zostali tak wybitnie wprowadzeni w błąd przez autora tego tekstu, że to głowa mała. Ten tekst potem został poprawiony po moim filmie, zostało coś tam dopisanego, czego wcześniej nie było, bo ja to czytałem na żywo całe. Tak więc, moi drodzy, no, rzućmy okiem na komentarze. Nie rozumiem zarzutów, przecież chyba o to chodzi. Takie jest założenie PTR-ów, że pozwolę sobie guru rozwinąć skrót PTR, dokładnie o co chodzi, z naciskiem na test, są bugi, poprawiamy balans, szwankuje, poprawiamy, klasom brakuje polotu, poprawiamy i tak dalej, i tak dalej. Moim zdaniem powinni porzucić Diablo 3 i wrócić do rozwijania drugiej części kultowej serii. No okej, powiedzmy, że bardzo w porządku komentarz jak dla mnie, z tym się zgodzę. Oni ten szajs nazywają nekromantą, w życiu bym nie dał za to 10 zł, wolałbym jeszcze raz wydać 50-100 na Diablo 2. Okej, to jest też prywatna opinia jakaś tam. Widać, że Guru nadal umysłowo jest na platformie PTR. Zdaj sobie sprawę, marny redaktor. Dobra, nie będziemy czytać tu jakichś hejtów. Głównym powodem usunięcia klasy nekromanty to jest krytyka graczy. Blizzard już uodpornił się na taką krytykę, wystarczy poczytać forum WoWa, sekcja PvP. Dokładnie. Oj, karma dosięgnie Guru, tylko czekać nam pozostaje, aż jebnie. No ja powiem wam szczerze, że strasznie, strasznie nie lubię takich ludzi. Naprawdę. Nie znam gościa osobiście, ale czytam jego teksty i naprawdę nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że on ma 13 lat albo 12. Parę hejterskich postów, które można policzyć na palcach jednej ręki. Kto by się tym marginesem społecznym przejmował? Popatrz na siebie, napisałeś jedną linijkę tekstu, już zrobiłeś błąd, pomijając brak przecinków i innych znaków, bla bla bla, dobra. Okej, no większość ludzi widzę tutaj nawet tu widzę, że ogarnia, że to jest PST i że to może być wyłączane, że to może być w wielu fazach. Ale gdzieś był taki fajny komentarz, kurczę, nie umiem go znaleźć, ale był tam komentarz, który mówił, że <laughs> jeżeli Blizzard bojący się krytyki, to jak dziwka bojąca się penisa. Zajebisty tekst, tak z tego ryłem. Okej, moi drodzy. Podsumowując, Nekromanta nie został usunięty z PST z powodu krytyki graczy albo z powodu tego, że nie ma polotu czy czegokolwiek. Od razu z góry, kiedy wystartowała beta, od razu nam powiedziane, że będzie on wyłączany, że będzie poprawiany. Może muszą dołożyć ikonki, może muszą to, tamto, są różne tam ich powody na to, ale pisać takie pierdy i to na tak dużej stronie to naprawdę, no, wstyd. Naprawdę wstyd. I reszta redaktorów, ten pan tutaj, guru, nie wiem, czy wiecie, ale on daje złe światło na całą resztę redaktorów tej strony, tak? Jakby nie było. Na całą resztę redaktorów tej strony. Ludzie potem to czytają, ci, którzy wiedzą, o co chodzi, to od razu mówią, a MMORPG tam cisną pierdy na tej stronie. Tam to jakieś 13-letnie ciuliki piszą newsy. Wyssane z palca zresztą. Takim ciulikiem ja jestem na przykład, moi drodzy. Tylko że ja nie mam, nie piszę jako redaktor strony, nie jestem, nie wiem, ja sobie mogę przeklinać, ja mogę powiedzieć sobie, że na softcore grają leszcze, a sam gram na softcore, czy dla żartów, czy nie dla żartów. Ja mam swoją publikę, która mnie lubi, mam swoich hejterów, którzy też robią swoją robotę zajebiście i super się z tym bawię, ale moi kochani, no mam nadzieję, że będziecie mieli, oglądając ten film, jakąś nauczkę, jeżeli chodzi o właśnie czytanie takich newsów i wierzenie w nie, w jakąkolwiek wiarygodność takich portali. Czasem ludzie po prostu uwielbiają clickbaity. Tak więc, no, ja tego artykułu nie będę publikował pod moim filmem, żeby clickbait się nie udał, bo jakbym jeszcze tak zrobił na tym moim filmie, nie wiem, z 2000 wyświetleń i dołożył tutaj gościowi do jego bullshitu, no to się nie godzi. To się nie godzi. Tak więc, moi kochani, dzięki wam wielkie, widzimy się w następnym filmie. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Widzimy się w następnym filmie, to już powtórzyłem. I widzimy się w następnym filmie. I papa, widzimy się w następnym filmie.